Aloha, bracia i siostry. Witam was bardzo, bardzo cieplutko z serduszka. Idę sobie, wracam ze sklepu i właśnie w tym miejscu tak niesamowicie śpiewają ptaszki. Dlatego właśnie włączam kamerkę, by wam pokazać to piękno. Wow. To się wszystko nagrywa? Tak. Jest tu tak po prostu pięknie. W ogóle wszystko jest ze sobą tak połączone, że jestem w miejscu, gdzie powstał, no można powiedzieć, że mój taki jeden z pierwszych filmików. Właśnie tutaj stał szałas, w którym to jadłem <laughs> tego sławnego muchomora. No oczywiście tutaj szałasu już nie ma. Ale cóż, wspomnienia pozostają i to takie połączenie, że właśnie no często kroczę sobie tą drogą i akurat dzisiaj, kurczę, w takim mocnym czasie te ptaszki zwróciły moją uwagę. <laughs> Tak pięknie tutaj śpiewają, że włączam kamerkę. Wow. Wow, wow, wow. Cudowne czasy się dzieją. Są czasy. U mnie też się wiele dzieje. Zaczynam otwierać się bardziej na miłość. O, teraz tutaj chwilkę muszę przebyć taki jakby spadek. <laughs> Otwieram się znów na tą miłość. Właśnie jak sobie, a może nie tak, po prostu miłość, wysłanie miłości, mówienie słów kocham cię jest tak piękne i tak cudowne. I właśnie rok temu, ponad rok temu miałem takie właśnie połączenie, nie wiem jak to nazwać, ze sobą czy z energią miłości. Bardzo tym żyłem. Z łatwością mi przychodziło mówienie słów kocham cię, nawet nagrywałem filmiki tutaj <laughs> z takimi właśnie przekazami. A później gdzieś ta Później jakoś bałem się, kurczę, tej miłości, tych słów kocham cię. Jakoś, kurczę, pojawiły się w moim życiu oceniania, <laughs> czy nawet jakieś takie głosy, że ta miłość, że to kocham cię, to jest takie, kurczę, nawet niepasujące. No takie tutaj głosy, które każdy z nas ma w naszej głowie. <laughs> Więc tak, no, mamy tysiące różnych głosów w naszych myślach i wow, wow, wow. Teraz też próbuję tak jakoś z mojego wnętrza wydobyć jakieś słowa, ale kurczę, w sumie z drugiej strony co tu mówić? <laughs> Miłość jest tak prosta, przekaz jest tak prosty. Kocham cię, kocham cię, kocham cię. I wow. Oczywiście może też wszystko jest tak zwanym procesem, tak zwaną drogą. Rok temu miałem większe połączenie właśnie z tą miłością, później gdzieś to zatraciło się we mnie, ale znowu przez ten rok wiele też się zmieniło innych rzeczy we mnie. Więc słowo kocham cię, które mówię dzisiaj, jest innym kocham cię niż to, które mówiłem rok temu. <laughs> Jak ktoś jest ciekaw, to możecie sobie wpisać moje filmiki w YouTubie. Kocham cię chyba się nazywają i tam właśnie one są sprzed ponad roku, a nawet na Facebooka wrzuciłem ostatnio właśnie ten filmik. Więc cały czas się zmieniamy i to kocham cię ma dzisiaj całkowicie inną wartość. A co do właśnie tematu zmian. W internecie panuje tak zwana cenzura. Cóż, dużo materiałów znika z sieci i tak dalej, ale właśnie co do odnośnie takich jakichś starszych materiałów, to wszystko wydaje mi się, że jest cudowne, bo na przykład, no, jeżeli chodzi właśnie o cenzurę sieci, to mamy jakieś tam na myśli kanały takie o duchowości czy o przebudzeniu, jak chociażby NTV, więc tam były przeróżne filmy. I chodzi o to, że film na przykład, który był nagrany na przykład 5 lat temu, załóżmy na to o świadomych snach, to dzisiaj czasy tak się zmieniają, tak wszystko przyspiesza, że dzisiaj ta sama osoba, która by mówiła na ten sam temat, na przykład właśnie o świadomych snów, już dzisiaj w tych energiach by na ten temat mówiła całkowicie inaczej, więc Więc po prostu uważam, że wszystko, wszystko jest cudowne, to co się dzieje. A z drugiej strony właśnie jeszcze ta cenzura. No wiadomo, że jest to tutaj, o kurczę, idę akurat pod słońce, może tyłem będę szedł. <laughs> Albo nie. Dzięki temu też, że jest dużo tej cenzury w internecie, to ja wiem po sobie, że nie nagrywam tak dużo jakichś takich filmików właśnie o tym wszystkim, co się dzieje. I z jednej strony tak, cenzura nie jest ok, bo zabiera tutaj nam wolność słowa, ale z drugiej strony tak patrząc, że może to dobrze, bo gdyby nie ta cenzura, to bym nagrywał więcej takich filmików właśnie, kurczę, tak zwanych teorii spiskowych czy coś. A dzięki temu mogę nagrywać więcej właśnie filmików o przebudzeniu, o miłości i być w tym, bo to też ma znaczenie to, nad czym się skupiamy. Więc możliwe i że wszystko, co takie jest, ta cenzura, system, to może być wszystko dobrem. <laughs> Więc cóż, coś jeszcze miałem dodać, kurczę, ale wow. Cudownie to po prostu jest. Tam w oddali słychać jakieś właśnie też ptaszki. I też jeszcze kolejny temat, kurczę, znowu w tych filmach tak skaczę po tematach, ale tak mi przyszło na myśl, że właśnie dalej możliwe, że ta cenzura jest dobra, bo wiele ludzi teraz się przebudziło na przykład odnośnie sytuacji wirusowej. Oj, czy tu na mnie jakiś bąk czy coś? Nie, chyba nie. <laughs> Odnośnie sytuacji wirusowej. Tylko że właśnie wielu ludzi się przebudziło tak zewnętrznie, typu naczytało się czy naglądało filmików o tym, co się dzieje. I dążę do tego, aby przekazać, że moim zdaniem to przebudzenie powinno właśnie wypłynąć ze środka, z serduszka, z wnętrza, no bo co z tego, jak na przykład osoby naczytają się na temat właśnie tej sytuacji, o tym właśnie, co się dzieje, a nie mając właśnie jakiejś tam świadomości, nie mając połączenia ze sobą, to na przykład w sytuacji, gdy zachorują, no to wtedy muszą już korzystać z tego systemu, z tej medycyny.
A jeżeli właśnie takie przebudzenie wychodzi z wnętrza, z naszej świadomości, ja na przykład wiem, jaka jest prawda o tym, co się dzieje, wiem, jaka jest prawda o lekarzach, oni też w tym wszystkim są, ale mam też dzięki temu mimo wszystko wiedzę o zdrowiu, więc jak ja zachoruję, to ja nie idę do lekarza, nie idę do tego systemu, bo właśnie mam tą świadomość siebie, swojego ciała i nie muszę właśnie wchodzić w ten system. To może troszkę tak jest, nie wiem, czy to dobrze wytłumaczyłem, ale załóżmy, że jest, nie wiem, czy przykłady to są dobre, dobre rzeczy, ale załóżmy, że jest jakaś osoba, która wie, że pandemia to ściema i na przykład, ale nie ma takiego połączenia ze sobą, nie żyje za bardzo zdrowo i na przykład zaczyna chorować na, nie wiem, kurczę, cukrzycę. No i wtedy taka osoba, która nie ma wiedzy o zdrowiu, nie ma świadomości, musi iść do tego lekarza i cóż, i musi korzystać z tego systemu, a wiadomo jak to do lekarza, maseczki i tak dalej, więc tak to jest. Mam nadzieję, że to wytłumaczyłem jakoś tam spójnie. <laughs> Albo i nie. Albo i nie. Albo i tak, bo wszystko jest takie, jakie jest. <laughs> Miłość jest wśród nas. Kocham cię, kocham się, kocham was. Magiczne słowa z tą miłością. A co jeżeli by ludzie zamiast dzień dobry mówili do siebie kocham cię? <laughs> Samo to, że takie wyrażenia kocham cię, to może oznaczać tak naprawdę wszystko. Na przykład ja mówiąc kocham cię, kocham ciebie, słuchaczu, kocham was wszystkich i kocham też siebie. I to cię to nawet nie ma takiego znaczenia, tu chodzi po prostu o miłość. Mówiąc kocham cię, po prostu kieruję miłość i do wszystkich, i do samego siebie również, bo to jest ważne. <laughs> Ach. Dziękuję wszystkim. Aloha. Wszystkich was kocham <laughs> i siebie oczywiście również. I niechaj przychodzą czasy przebudzenia nowej ziemi. <laughs> A może i nie, bo wszystko musi mieć swój czas. <laughs> A nie, jeszcze nie tak, kurczę, o jeszcze nie, dobra, wyłączam. <laughs>